Cześć! Znajdujemy się na Dniu Otwartym U W M. Sprawdźmy, czy spotkamy tutaj przyszłych studentów naszego uniwersytetu. Chodźcie za mną. Czy w tym roku piszesz maturę?
Dokładnie tak.
I podoba Ci się nasz uniwersytet?
Podoba mi się, bardzo mi się podoba.
Wybierasz się do nas?
Chciałabym.
A na co? Jakie kierunki?
Y, Psychologia mnie interesuje bardzo.
Czyli,
I coś z prawa. Ostatnio tutaj właśnie byłyśmy przed chwilą na wydziale. Dziewczyny nam pokazały, jak to wygląda, więc zobaczymy.
czyli nasze wydarzenie oceniasz jako udane
Tak, dziesięć na dziesięć.
i rozjaśniło Ci się trochę.
Rozjaśniło mi się bardzo.
Super, a nasze miasteczko studenckie, Kortowo, co sądzisz?
Bardzo fajnie, już kiedyś byłam sama, już tak y, poza wycieczkami, bardzo fajnie.
Mi się najbardziej spodobało stoisko bioinżynierii zwierząt.
I wybierasz się na bioinżynierię zwierząt?
Y, Jeszcze się zastanawiam, bo jest tutaj wiele ciekawych kierunków, no mam ją na oko po prostu.
Okej.
A ty? Który kierunek? Który wydział?
Ja planuję na informatykę iść.
A samo Kortowo podoba wam się?
E, Mega mi się podoba ze względu na klimat i że jest wielkie bardzo, no i, i oczywiście Kortowiada jak co roku.
Wybieracie się do nas.
Zobaczymy, ale pewnie tak. Właśnie na początku nie chciałam, ale jak tu przyszłam, to jakoś bardziej zachciałam.
Czyli wydarzenie, które tutaj zorganizowaliśmy, jak najbardziej na plus?
Tak, bardzo.